Kiedy myślisz o zaciskaniu, nie chcesz zastanawiać się, czy twoja zaciskarka działa. Nie chcesz i nie potrzebujesz się zastanawiać, czy ona czasami nie potrzebuje przeglądu. Nie chcesz, nie musisz, a na pewno nie potrzebujesz martwić się, czy będzie działać, jeśli rozładujemy się akumulator. Jeśli chociaż jedno z tych pytań spędza Ci czasami sens powiek, to mam dla Ciebie rozwiązanie. Ridgid zaciskarka rp 219. To Twoja maszyna. Trzy niezależne źródła zasilania. Akumulatory litowo-jonowe Ridgid, możliwość zasilania akumulatorami Makita 18V litowo-jonowymi oraz zasilacz sieciowy 230 V. Trzy źródła zasilania, jedno urządzenie. 32 000 cykli do zaprasowania, zanim będzie konieczność wykonania przeglądu. Nie musisz o tym myśleć. Na tym wyświetlaczu za każdym razem będziesz widział, ile jeszcze zostało cykli do przeglądu. 32 000 to bardzo dużo. Ale jeśli będzie już blisko przeglądu, to urządzenie o tym poinformuje. Każdy cykl jest mierzona siła zacisku, tak aby mieć pewność, że to, co robisz, jest zrobione dobrze. Wszystkie podstawowe cęgi M, V, TH, U. W zakresie do 35 mm, jeżeli chodzi o stal, i 40 mm, jeśli idzie o tworzywa. To zaciskarka mini, ale jej możliwości są znacznie większe. Jeśli jesteście zainteresowani tym urządzeniem, zapraszam. Ridgid rp 219. Twoje urządzenie.